Doczekaliśmy się niestety czasów, w których stan polskich wód i ich rybostan jest w na tyle opłakanym stanie, że my wędkarze najzwyczajniej w świecie zaczynamy się buntować. W naszym środowisku coraz więcej pojawia się osób zdeterminowanych, odważnych, wywlekających na wierzch coraz to nowe afery, przekręty i nieprawidłowości związane właśnie z gospodarowaniem naszymi wodami. To między innymi dlatego powstało społeczeństwo wędkarzy polskich Nasze Wody z Mateuszem Dzierżą jako prezesem na czele. To właśnie dlatego znany Wam pewnie wszystkim Sati od bardzo dawna bardzo dzielnie walczy o to, żeby te nieprawidłowości ujawniać i walczy o to, żeby nad naszymi wodami nastała normalność i żebyśmy w końcu, idąc na ryby, te ryby zaczęli łowić. Każdy, kto aktywnie spędza czas nad różnego rodzaju zbiornikami w naszym kraju, doskonale wie, jak z tymi rybami u nas jest, jak jest u nas z gospodarowaniem wodami. Oto właśnie na naszych oczach dokonują się pewne zmiany. <clears throat> Dokonują się one powoli, ponieważ jak wiadomo nie od razu Rzym zbudowano. Takich zmian nie da się dokonać w rok. Potrzeba na to wielu małych kroczków i jeden z takich małych kroczków odbędzie się już niedługo pod Sejmem Rzeczypospolitej. Planowany jest tam właśnie przez Społeczeństwo Wędkarzy Polskich i właśnie przez Mateusza Dzierżę wspomnianego, Satiego. Planowany jest protest wędkarzy. Protest, który ma na celu zwrócić uwagę osobom rządzącym na problem z nieprawidłowym gospodarowaniem naszymi wodami. Tak jak powiedziałem, jest to jeden z małych kroków, który należy wykonać, więc pewnie tego danego dnia, kiedy tam będziemy, wielkich zmian nie dokonamy, ale jest to doskonała okazja do tego, aby między innymi pokazać wszystkim, ilu nas jest. Jeżeli zjedzie się nas naprawdę kilkaset, albo i mam nadzieję parę tysięcy, będziemy w stanie nawet w późniejszych działaniach używać to jako argument i pokazać, zobaczcie, jest nas naprawdę bardzo dużo. Wszyscy wołamy o to samo, a więc problem jest poważny i szeroki. Wspomnieć należy, że problem nie dotyczy tylko nas wędkarzy, ale wszystkich tych, którzy z zasobów wodnych w naszym kraju korzystają. Tak więc szeroko pojmowana turystyka, dlatego na planowanym proteście wędkarzy mile są widziani nie tylko wędkarze. Ja ze swojej strony chciałbym wszystkich Was prosić, abyśmy zewrzeli tyłki i na tym proteście się pojawili, bo tak jak powiedziałem, jest to jeden mały krok przyczyniający się do wielkich zmian, który wspólnie możemy wykonać i pokazać wszystkim, że jest nas naprawdę dużo. Protest pierwotnie miał się odbyć 21 marca. Z uwagi na sytuację, jaką teraz mamy w kraju związaną z tym wirusem, został przełożony. Nie wiadomo jeszcze na kiedy, no bo nie wiemy, jak ta sytuacja się rozwinie. Dlatego polubcie koniecznie fanpage Społeczeństwa Wędkarzy Polskich Nasze Wody. Oczywiście na naszym fanpage'u również będziemy informować o planowanej dacie tego protestu, jeżeli już taka się pojawi.
I liczę, że wszyscy solidarnie, tak jak tłumnie i tysiącami przybywamy na Rybomanię, żeby obejrzeć sprzęt wędkarski, tak również przybędziemy tam po to, aby dopilnować naszego wspólnego interesu. Na targach, które niedawno miały miejsce, miałem okazję rozmawiać również na ten temat między innymi właśnie z Satim. Udało się nagrać jego parę słów do kamery, także posłuchajcie, co na temat protestu ma Wam do powiedzenia.
Potrzeba jest zmienić ustawę z 1985 roku o rybołówstwie, bo czas najwyższy, żeby przepisy prawa zmieniły się pod względem tego, że wędkarz, żeby stał się kimś, kto będzie kimś ważnym nad wodą. Na razie w ustawie o rybactwie jesteśmy rybakami, którzy poławiają wędką. Zmieńmy to. Wędkarz to jest turysta teraz. To jest ktoś, kto płaci za coś, czyli jest klientem. I powinien mieć, szczerze mówiąc, za to, że płaci, mieć ryby. Ale też powinna być tu ochrona wód, która w ustawie jest tak średnio napisana, bo jaka ochrona jest? Nie mamy PSR-ki. SSR nie ma żadnych uprawnień. Nie mamy kogoś, kto by kontrolował te wody non-stop. I oczywiście nie tylko wody, ale nas wędkarzy, żeby część, rzesza może wędkarzy nie brała tyle, co można, tak? Kontrolę, jeszcze raz kontrolę i kary. O zwiększenie kar, o to, żeby te wody też nie były zasyfione, brudne. No, to jest wszystko pod jednym hasłem. Ochrona wód. Chcecie mieć ryby, chcecie łowić te ryby, chcecie, żeby to wędkarstwo nam dawało radość, życie tak jak mi. Zmieńmy to. Zapraszam 21 marca na pikietę. Pokażmy, że wędkarzy w Polsce jest dużo. Nie tylko na Facebooku, nie tylko na internecie. Pokażmy realnie, ilu nas jest i jak to hobby jest dla nas ważne. My nie idziemy tam po pieniądze. Nie chcemy nic, nie walczymy z nikim przeciw PZW czy przeciw państwu. Chcemy tylko rządowi zwrócić uwagę na problemy, jakie mamy na wodzie, nad wodą i jak wędkarz jest postrzegany. Bądźmy tam razem. Jeszcze raz nalegam. Przyjedźcie do Warszawy. Jestem tu na targach, przyjeżdża masa ludzi. Potrafili tu przyjechać, zebrać się, kupić sprzęt, zanęty, cokolwiek. Dlaczego nie przyjedziecie tam, gdzie możecie zmienić to wszystko i wziąć w tym udział? Że za parę lat spojrzysz w lustro i powiesz do siebie, kurde, byłem tam, zmieniłem, pomogłem. Przyjdź, zmień. Stań obok mnie w jednym rzędzie. Powiedz, że się nie zgadzasz na to, co się dzieje teraz. Kłusownictwo, zasypianie rzek, mięsiarstwo, zero ochrony dla ryb. Ja jestem przeciw takiemu czemuś i chcę to zmienić. A ty?